No cześć, siemanko, z tej strony Pablitoo i witam Was wszystkich bardzo serdecznie znowu w serii Wydrza... Wydrowe Przysmaki i w tym odcinku znowu będziemy testowali sobie słodycze z Dealza, z tym, z tą różnicą, że jak w poprzednim odcinku to był bardziej taki test żelkowo-drażetkowy, tak ten jest bardziej taki ciastkano-czekoladowy. Więc mam tutaj znowu sześć produktów, tak jak w poprzednim odcinku, no i przetestujemy je sobie wszystkie, jak one smakują, czy są lepsze niż te polskie, no i w ogóle czy opłaca się je kupować. Także jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam na odcinek. Pierwszym produktem, jaki sobie przetestujemy, są prażone orzeszki arachidowe w polewie o smaku białej czekolady. I tutaj y, te orzeszki na opakowaniu wyglądają bardziej jak takie ciasteczka polane białą czekoladą i posypane orzechami. I to są ciasteczka, które są puszczane, z tego co widzę tutaj z tyłu na opakowaniu, na rynek holenderski. I to są ciastka marki Fundies i to jest Crunchy Peanut Clusters. Zobaczymy zaraz, jak to smakuje. Najpierw sobie je oczywiście odpakujemy. Mmm, ale pachną bardzo orzechowo. No i tak jak mówiłem, to jest coś takiego. Tylko właśnie zastanawiam się, czy to będzie ciastko, czy to po prostu jest taki, wiecie, zlepek tych orzechów sklejony ze sobą, nie wiem, jakimś miodem czy czymś takim i właśnie polany białą czekoladą, więc nie pozostaje nam nic innego, jak spróbować i się o tym przekonać. Hmm. W środku to wygląda tak. Czyli to są po prostu faktycznie kawałki orzechów w białej czekoladzie. To jest raczej takiej miękkawej konsystencji, no bardziej jak czekolada z orzechami. Ale jeżeli chodzi o smak, to jest przepyszne. Tak bardzo czuć te orzechy arachidowe. Jeszcze ta biała czekolada, naprawdę bardzo dobre. Tak naprawdę ja najchętniej, gdyby na przykład przyszli do mnie znajomi, to byłbym w stanie to na przykład wyłożyć sobie, wiecie, na talerz, jakoś fajnie poukładać z innymi słodyczami, przekąskami i to by naprawdę robiło robotę. Jest naprawdę bardzo dobre, przepyszne. Także jeżeli będziecie w Dealzie albo w jakimś innym sklepie, w którym to zobaczycie, to możecie śmiało kupować. Nie pamiętam, czy były tylko w białej czekoladzie, czy były też w mlecznej, ale na pewno było coś jeszcze jednego, nie, nie tylko to, ale akurat najbardziej interesowała mnie właśnie biała czekolada, ale tak jak mówię, jak najbardziej polecam sobie spróbować, bo są naprawdę w dechę. Kolejną rzeczą, jaką sobie spróbujemy, być może już ją znacie i kojarzycie, bo Aero kiedyś było normalnie sprzedawane w Polsce w formie takiego, takiej czekoladki, ale bardziej przypominającej baton i ją też można było sobie właśnie dzielić. To jest taka napompowana, bąbelkowa czekolada polana, yy, znaczy środek był, pamiętam, biały i był polany właśnie ciemną czekoladą.
I pamiętam, że ona tak się bardzo fajnie rozpływała w ustach. I tutaj mamy takie, z tego co widzę po obrazku, takie kuleczki właśnie też z takim napowietrzonym środkiem, z tym, że te są o smaku miętowym. Ja jak, tak samo jak połączenie pomarańczy i czekolady, tak połączenie mięty i czekolady też bardzo lubię, więc jak najbardziej chciałem tego spróbować. I tutaj nie wiem, czy pamiętacie, ale w poprzednim odcinku też mieliśmy taką paczkę, to też jest oczywiście od Nestle. Mieliśmy paczkę Smarties i one też były od Nestle. I tutaj jest ten sam schemat, czyli Love to Share, aby się tym podzielić. Tutaj oczywiście naklejka zasłania, ale napisy są te same, czyli po prostu ze znajomym podczas filmu i jako niespodzianka. No ale nie przedłużając, odpakujmy sobie je w takim razie. Te chyba są wypuszczane na rynek brytyjski i irlandzki, ale tak jak mówię, to nie jest do końca potwierdzone info, to jest tylko to, co ja wnioskuję po czytaniu tego, co tu jest z tyłu na opakowaniu napisane. Pachną bardzo miętowo i w sumie spodziewałem się trochę innego kształtu, znaczy kształtu, spodziewałem się, że to będzie okrągłe, ale tutaj na obrazku bardziej myślałem, że to jest tylko wskazane, że to będzie właśnie mięta i czekolada. Bardziej spodziewałem się, że one, że one będą w całości brązowe, a w środku właśnie yy, zielone. No ale spróbujmy sobie w takim razie. Są bardzo intensywnie miętowe, ale tą intensywność mięty bardzo fajnie przełamuje ta czekolada. Także to jest naprawdę bardzo fajne połączenie. W smaku są pycha. Jeżeli mam być szczery, to akurat tym się nie podzielił z nikim, bo zjadłem wszystko sam. Ale ogólnie naprawdę bardzo dobre. Szkoda, że na przykład one nie są zamykane na taką strunową zasówkę. To wtedy można byłoby je sobie na przykład w plecaku nosić i chrupać. Tutaj oczywiście mamy taką naklejkę, że możemy to sobie zwinąć i to zakleić. No ale to jest dla mnie takie trochę mniej poręczne. A jeżeli, jeżeli chodzi o sam smak, to naprawdę tutaj mięta rządzi. Ale tak jak mówię, super jest to przełamanie czekoladą. Także dla mnie bomba. No i w środku są takie, jak ja zapamiętałem, czyli że są takie, są takie śmieszne pod zębami. Po prostu czuć te bąbelki, że faktycznie jest napowietrzone. Także naprawdę bardzo spoko. Możecie śmiało kupować, polecam. Dobrze, na tą chwilę dosyć w takim razie czekolady. Spróbujemy czegoś innego, żeby się nie zasłodzić. I mamy tutaj ciasteczka wydane przez Bounty. Jestem ciekawy, czy one będą zrobione na przykład z wiórków kokosowych, czy to będzie po prostu aromat kokosowy. W każdym razie na obrazku wyglądają jak takie zwykłe ciastka z takimi czekoladowymi chipsami, trochę jak takie pieguski. I niby jest napisane, że to są soft bake cookies, czyli powinny być według tego, co tu jest napisane, miękkie. Ja na przykład bardzo lubię takie ciastka, które na przykład mają taki miękki środek, że wiecie, dookoła jest taki chrupki, a wgryzacie się w środek i jest taka jakby polewa, coś takiego bardziej płynnego. Więc odpakujmy je sobie.
O, od razu uderzył mnie taki mega zapach kokosa. Ojej. Ciastka ogólnie się ze sobą posklejały, wygląda to w ten sposób. Myślałem, że one będą ogólnie większe, że to będzie coś bardziej jak te ciastka od Milki. A tutaj mamy taką, no takie ciasteczka. I faktycznie są mega klejące. Nie wiem, i ogólnie są strasznie miękkie. Śmieszne takie. No ale dobra, przypuszczam, że od tego, że się skleiły, smak się nie zmienił, więc y, spróbujmy. Są bardzo kokosowe, bardzo dobre, słodkie i faktycznie smakują jak ban. <laughs> Smakują jak bounty. Wydaje mi się, że one są właśnie, mają w sobie chyba bardzo dużo wiórków kokosowych, bo widzę je tutaj przede wszystkim. Zastanawiam się właśnie, czy one nie są w ogóle zrobione z wiórków kokosowych, tylko to się tak przypiekło. Raczej niemożliwe, ale naprawdę bardzo dobre ciastka. Szkoda, że się posklejały, a przechowywałem je na pewno odpowiednio w suchym miejscu, w szafce. Mm, ale ogólnie, jeżeli chodzi o smak, super. Zdecydowanie te ciastka mogłyby leżeć obok tych orzechów w białej czekoladzie. Super by się to ze sobą komponowało. Naprawdę, impreza udana po całości wtedy. Tak to wygląda w paczce. Są takie dwie przegródki. I ja myślałem, że w ogóle to ciastko będzie wielkości właśnie takiej jednej przegródki, a one są, no nie są takie, jak myślałem. Niemniej jednak polecam, bardzo dobre ciastka. Kolejnym słodyczkiem są Oreo Bites wydane przez Cadbury. Niestety słodyczy Cadbury jest bardzo ciężko ogólnie dostać w Polsce, a szkoda. No ale mamy takie sklepy właśnie jak dealz, gdzie możemy znaleźć tego typu łakocie. Więc tutaj jestem ciekawy tego smaku. Obstawiam, że to może być po prostu zwykłe nadzienie Oreo z, z ciastkiem Oreo. Po prostu oblane czekoladą. No ale odpakujmy je sobie i sprawdźmy w takim razie, jak to wygląda. Pachnie czekoladą, nie, nie czuć, żeby to pachniało Oreo. I to są takie malutkie czekoladki. Wyglądają jak po prostu jedna mała kostka oderwana od zwykłej tabliczki. No ale spróbujmy, jak to smakuje. Myślałem, że to w smaku będzie bardzo podobne do czekolady Milka z Oreo, ale to jest zupełnie inny rodzaj czekolady, jest zupełnie inną czekoladą oblane. Nie powiem, czy jest lepsze, czy gorsze, po prostu jest inne, ale w smaku jest bardzo dobre. Ta czekolada fajnie smakuje, no i te kawałki ciastek Oreo też fajnie chrzęszczą pod zębami. No i samo nadzienie to już wiadomo, ciastko Oreo to ciastko Oreo. Ogólnie bardzo dobre do pochrupania. Szkoda tylko, że też jest zamykane na zwykłą naklejkę, a nie na suwak. Chociaż nie wiem, czy noszenie tego na przykład w torbie byłoby bezpieczne, bo obstawiam, że to by się bardzo szybko ze sobą posklejało. Ale w smaku, tak jako taka przekąska w pracy, czy na przykład w szkole, bardzo dobre. Także śmiało również polecam. Dzisiaj mamy chyba taki dzień dobrych słodyczy, ale mamy jeszcze dwa przed sobą, więc yy, jeszcze nie mówię hop, no bo będzie tak jak ostatnio. Przedostatnim produktem mamy Daim. I myślę, że to są słodycze znane wszystkim. To jest po prostu taki jakby karmel oblany czekoladą, coś takiego, yy, o smaku migdałów chyba bodajże. Migdałowe czekoladki, dokładnie. I wstyd się przyznać, ale jadłem już coś, co jakby było kolaboracją właśnie z Daim, bo jadłem jakieś lody, jakiegoś batona Ale nigdy właśnie nie jadłem y, samych tych słodyczy, więc tak naprawdę ja nie wiem, jaki jest ich oryginalny smak, bo one zawsze były połączone z czymś innym. Dlatego też zdecydowałem się właśnie je sobie przetestować, również tutaj z wami. No i w takim razie odpakujmy je sobie i zobaczmy, jak one smakują samodzielnie. Mhm, one są wszystkie zapakowane jeszcze osobno, tak jak to pokazuje tutaj obrazek. Więc sobie odpakujmy. Czuję, że one są takie dosyć twardawe, to nie są miękkie mm, cukierki. No i w takim razie na zdrowie. Strasznie słodkie. Rzeczywiście jest karmelowe, są tutaj orzechy, ale chyba nie byłbym w stanie jeść tak całej paczki, bo bym po prostu się zasłodził i zemdliłoby mnie chyba już po trzeciej. Nie jestem fanem chyba aż tak słodkich słodyczy. Dla mnie to jest aż za mocne. Nie powiem, że one są niedobre, bo są smaczne tak w smaku, ale ogólnie ich słodycz jest tak intensywna, że nie jestem w stanie jakby ocenić tego obiektywnie, bo smak jest ok, ale to, jak one są słodkie, mi strasznie przeszkadza i chyba mimo wszystko nie kupiłbym ich już po raz kolejny, wiedząc już, jak to smakuje. W tych innych kolaboracjach, że tak powiem, chyba bodajże z Milką, mm, ten smak jakoś tak trochę bardziej zanikał. One dla mnie same w sobie są za słodkie, także mm, dobrze, że nie pochwaliłem tego testu przy poprzednim razie, że już będzie dzień dobrych słodyczy, bo chyba to nie do końca mi pasuje. Nie powiem, że jest niedobre, po prostu nie pasuje mi i w sumie taka jest moja opinia. I ostatnia rzecz, jaka nam została, to są Oreo Happy Birthday, a raczej Birthday Party. Na początku myślałem, że to będą Oreo o smaku ciasta urodzinowego, ale chyba nie, ze względu na to, że tak jak kojarzę Oreo o smaku ciasta urodzinowego, chyba mają napisane wprost, że to jest birthday cake. A tutaj mamy birthday party i tak naprawdę jeżeli chodzi o opis, to tutaj jest napisane, że to są ciastka o smaku karmelowym, więc trochę mnie to zastanawia. Wydawało mi się, że Oreo kar- karmelowe ma chyba brązowy środek, a ten wygląda na biały na obrazku. No ale zobaczmy, jak to się ma do wyglądu ciastka i czy faktycznie smakują karmelem. Na pewno będą smakowały karmelem, bo czuję już bardzo intensywny zapach karmelu. Oczywiście mi się połamało pierwsze. No ale okej, spróbujmy w takim razie najpierw samo ciastko. Ono już w sobie jest takie, mam wrażenie, karmelowate, chyba że to przeszło tym nadzieniem. Nie mogę go wyjąć, one są... O. Bardzo intensywnie pachną karmelem, naprawdę. Aż mi się od razu kojarzy z taką kawiarnią i wiecie, z ciastkiem do kawy.
One mimo wszystko w smaku bardzo przypominają takie zwykłe Oreo. Czuć taki delikatny, przede wszystkim na pewno pachną karmelowo, ale tego smaku aż tak bardzo się tak nie wyczuwa. Bardzo są zbliżone do takiego najbardziej klasycznego, podstawowego Oreo. Czuć, że mają ten karmel, ale tak bardzo delikatnie. One ba- ma- bardziej pachną niż smakują tym karmelem. Ogólnie niezłe, ale chyba nie tego się spodziewałem. Ale pachną takim naprawdę bardzo słodkim karmelem. Ja myślałem, że może one też chociaż będą miały jakąś posypkę w sobie, skoro to jest birthday party czy coś takiego, a to takie jest zwykłe ciastko o smaku karmelowym, co jest trochę nieoczekiwane dla mnie przy takiej nazwie. Nie jest złe, ale w sumie to jest kolejna rzecz, którą zostawiłem sobie na sam koniec i na której się zawiodłem, tak jak w przypadku tych mm, M and M'sów ze słonym karmelem. Więc jeżeli nie widzieliście jeszcze, jeszcze tego odcinka, to tutaj na pewno karta gdzieś się pojawi do niego. Takie, można zjeść, ale to nie jest jakieś szaleństwo. Także to już byłoby wszystko, co miałem dzisiaj dla Was do przetestowania. Mieliśmy dzisiaj trochę taki właśnie mm, inny odcinek testowy. I jeżeli mam być szczery, to z tego wszystkiego najbardziej chyba smakowały mi te czekoladki i te ciastka Bounty. Cała reszta była taka... Mm, wszystko było dobre, ale po prostu jedno i drugie przypadło mi najbardziej do gustu. To bym jeszcze najchętniej sobie kupił i po prostu jadł. Mm, tutaj to Oreo miętowe też było dobre, ale jeżeli miałbym je uklasyfikować między tym a tym, to chyba to dałbym jako trzecie miejsce. Jako taką typową czekoladową prze-, przekąskę. Ja Wam na tą chwilę bardzo dziękuję za oglądanie. Dajcie znać w komentarzach, co Wy najbardziej lubicie, jeżeli któryś z nich jedliście, albo który najbardziej chcielibyście spróbować. Może macie jakieś dojścia do innych słodyczy tego typu, albo z innych serii. Dajcie znać, które Wam najbardziej smakowały. Ja na tą chwilę dziękuję bardzo za oglądanie. Pamiętajcie, aby właśnie podzielić się swoją opinią w komentarzach, zostawić łapkę, zostawić subskrypcję. Zapraszam Was również bardzo serdecznie na swój Instagram. Tam możemy mieć ze sobą częstszy kontakt. A na tą chwilę bardzo Wam dziękuję za oglądanie i trzymajcie się. Na razie. Cześć!